Kochani, w dzisiejszym odcinku będziemy ważyć różne rzeczy i będziemy w sumie rywalizować ze sobą w parach. Kto lepiej przekroi daną rzecz Na pół, wygrywa i ta osoba, która przegrywa, będzie losowała ze słoika karę.
Na pół.
Dobieramy się w pary.
No i zasady, jak i cały film jest zainspirowany filmem WK, także chłopaki, oglądamy was.
Ale nie taki sam, bo u nas jest dużo losowości, różnorodności.
I jest na przykład jajko, które tutaj każdy wyśpiewa, że nie jest realne, żeby przekroić na pół.
Ono nie istnieje tak naprawdę.
Tak. Okej, i cały myk jest w tym, że osoba z pary, która będzie miała większą po prostu różnicę gramów, czy tam dekagramów, po prostu robi karę. Ale jeżeli ktoś będzie miał perfekcyjnie pół na pół, no to wtedy wygrywa stóweczka, ale to będzie bardzo, bardzo ciężkie. Okej, losuję sobie parę!
Patryk!
O tak.
A co ty masz na głowie, Patryk?
Twój czepek.
A dlaczego?
Dotlenia mi mózg. Trzyma powietrze w mózgu.
Ale widać ten lifting taki.
No.
Patrz! Jest!
No właśnie z tobą nie da się rywalizować, bo ty zawsze wygrywasz.
Witam w parze.
Witam serdecznie, witam serdecznie, witam serdecznie.
Okej, losuję sobie pierwszą rzecz.
Życzę ci jajka.
O nie, o nie, ja już wiem, co to jest.
Ziemniak!
O, ale pomarszczony mały ziemniak śmieszny.
On ma chyba z
Oj, oj, oj. Lud ekipy.
Dobra, ja sobie ważę ziemniaka. Waży on 66 gramów, czyli idealnie jakbym 33 ucięła.
56. Podobna waga, słuchajcie, więc nie będzie dużych różnic.
Nie no, będzie, bo ja mam strasznie, patrz, niesymetryczny. Tu jest nic prawie, tu nie ma posypki, a tu już jest posypka. Jest strasznie niesymetryczne.
Musi mieć 28 gramów połówka.
Quick math. W te strony kroić? Znaczy, okej, kroi w tej strony.
Oj.
Ale krzywo! <laughs> Ja bym naprawdę wzdłuż kroił.
Mam pomysł. Nie, oszukuj.
On już. Musisz mieć dwie połowy.
Co ważę?
Dobra, to policzmy. 50.
Naprawdę?
Serio, Patryk?
Nie!
No tam mam x 28, tak?
No.
Tak.
No i tyle.
Nie możesz!
Nie,
możesz.
A, Oh fuck.
jedno cięcie.
Jestem bezpieczna!
Nie słuchałem.
Co robimy w
parach i mamy dwie.
Poczekaj, aż się roztopi trochę, no.
Okej, ja ogólnie dążę do stówki. Mam nadzieję, że to będzie 33.
Ej, nie jest źle.
37. To całkiem spoko.
No, 9. 9 za dużo. Czyli 18 różnicy.
Wykonujesz karę.
Prawie.
Okej, Patryk, kara for you.
Ja wybieram niebieskie rzeczy zawsze.
Kurczę, miałam nadzieję, że wybierzesz moją karę.
Co to jest?
A mam oblewamy się szlaufem.
Szlaufem! Nie szlaufem!
Kto napisał szlaufem?
Szlauf się mówi.
Ej, bez kitu mówicie szlauf!
Szlauf. Ja zawsze się kłóciłem z moimi znajomymi, ja zawsze byłem za szlauch.
200 IQ.
Widzowie, ja już jestem gotowy, od samego początku wiedziałem, że to wylosuję.
Dobra, losuję swoją kolejną rzecz do przekrojenia i może pójdę za twoim i zabiorę ci niebieską rzecz.
O!
O, świeczka!
O, też niezbalansowana.
O, to trudne jest!
Czosnek. O,
Czosnek.
Czosnek jest łatwy właśnie na wygranie stówki.
53, no.
Czyli 26 musi ważyć połówka.
Dychę.
10 gram, czyli 5 musi mieć, żeby było równa połowa.
To jest szansa na stóweczkę, widzowie.
Jest szansa.
Jest szansa, jest bardzo duża szansa.
O nie, ale to będzie turbo proste teraz.
Najgorsze jest to, że to jest stożkiem. Dobra. O kurde, to było ciężkie. No to nie będzie 26.
Tu ma więcej skórki, ale tu ma ogonek.
On też ma pryszcza
To po prostu trzeba to w pół, w tą stronę.
Co? W ogóle na najgorszą stronę chcesz pokroić.
Żartowałem. Ja tu wierzę w swoją logikę.
Siekierę weź, stary.
Ale się pitolisz z tym, byczku.
O to chodzi, ma być perfekcyjne. Czujecie, że są w rzeczywistości takie zawody normalne?
Naprawdę?
A wiecie, że to w środku czosnku oznacza, że jest nieświeże, jak jest takie coś?
Tak, jest bardzo taki...
Nie, jest, nie.
Okej, ważę swoją świeczuszkę.
Ile mam mieć? 26, tak?
O Boże, ja nawet czuję w rękach, że to już nie jest to.
A, było blisko.
Oj.
Na bank się nie pomylę.
Zupełnie nie, chyba będzie kara.
Lecimy tu!
Jest
Stówkę ma!
Ale to było najłatwiejsze, co mogłem wylosować.
No.
Czyli to oznacza, że teraz Hania losuje karę.
Zdecydowanie.
Pamiętasz, jak na ugotowanych zamieniliśmy się karą?
Nie.
Nie chciałabyś się teraz zamienić moją karę, a ja biorę twoją w ciemno.
To zobaczę w takim razie. Nie, nie.
Czekaj, no w ciemno.
Ciemno, no dawaj!
Nie!
Ale będziemy 1-1 z przysług.
Zimno mi. Ej, wiesz co? Jesteś chory, a w sumie mi woda nie jest straszna, więc...
Wow!
Zamianka!
A to nawet przeczytaj, co miałaś.
No dobra, przeczytam ci w takim razie twoją karę. Pokaż cycki!
Dobra, to
Czemu się zamieniliście?
Co to za kara?
To na pewno była Fausti.
Sorry widzowie, nie tym razem i nigdy w ogóle.
Co jest grane w ogóle?
Ale widzowie, ale Patryk! Widzowie cię znienawidzą za to, stary.
Jakbym wiedział, że można dawać takie kary, to bym inne wymyślił.
Okej, kto mnie idzie oblać szlauchem?
Ja!
Dobra, i Patryś, stóweczka taka piękna, świeżutka, nowiusieńka dla ciebie.
O, tak. Będzie na papier toaletowy.
Jeżeli chodzi o kary, jeżeli te kary da się zrobić od razu, to robimy je od razu. Jeżeli właśnie wymagają od nas życzenia czy czegoś innego, to robimy je pod koniec, ale wy to będziecie wiedzieć.
Ale widzicie już teraz.
Tak.
30 sekund, zgadają się wszyscy? Będę celował prosto w głowę.
Tak.
Ej, no nie prosto w głowę, to przecież boli. Dobra, czyj to był pomysł na karę?
Mój.
Super. 3, 4.
Od razu mokra.
Jezu.
Ale zimno!
Ej, dobra, już się liczy, prawda?
Tak, zaliczane.
Dobra, losuję.
Fasyda.
Oj, frytki.
Jak to frytki?
Czyli jedną frytkę, tak?
Dobra.
Dobra, wybrałam frytkę, która waży najwięcej, czyli waży 8 gram, czyli dokładnie tyle, ile ważył czosnek.
Czyli Faustyna musi podzielić na 4, a teraz uwaga.
Kiwi.
Kiwi, ej! To jest
O nie, będziesz trąbę kroił, no nie!
To jest do zrobienia.
Wow.
68.
Największa waga póki co.
Obejrzałaś dokładnie tą frytkę?
Nie.
Ja zrobię tak.
O, i to mi się podoba.
Dobra, ja mam pomysł też.
Tu?
Co po skosie?
Patrzcie, bo ona jakby ma to samo, tylko w drugą stronę, jak łódeczka, widzicie? O, nawet w tą stronę zrobię. Ale nie, bo to nie wyjdzie.
Masz jedno...
Co jest za
Nie, to nie wyjdzie.
Dobra, dobra, rób tak, rób tak, Faustyna.
filozofia?
Czekaj, nie, poczekaj chwilę, muszę to przekminić.
Top 3 odklejki Fausti.
Nie, dobra, na pół walę.
Dobra, to dawaj.
<laughs> Uwaga na palec.
Masz na palca!
Jezus Maria.
Stańcie.
Dobra.
Uuu, wygląda dobrze.
Teraz ja jeszcze przykroję.
Widzowie, nie umiem znaleźć miejsca, jest bardzo trudno. Tak chodzę.
Uuu, czy prosto pokroiłeś?
Aj.
To wygląda. Dobra, to w takim razie mierzę, czyli muszę mieć 4.
Krzywo.
Ta jest krótsza, ale... Dobra, zobaczymy.
O.
Dobra, dawaj.
4.
5.
Oj, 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 oj.
5.
37.
7.
O!
Oj, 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 wygrała Fausti, no.
O jeden gram tak naprawdę.
Tak.
Nie, o 2 gram.
No to no.
No dobra, czyli przegrałem, tak? Czyli ja losuję karę.
Tak.
Dawaj
Yeah.
Dawaj.
niebieską.
Zjedz 20 robaków.
To nie byłam ja.
O Jezus, co?
To naprawdę nie byłam ja.
O, fu,
Oj, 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 oj.
To jest moja kara, ja to pisałem.
O, no to właśnie.
Białko!
O Jezu, fuj, one śmierdzą tak.
Ciekawostka, Bartek dzisiaj stał przy tej szafce i wpieprzał robaki.
Nie wpieprzałem, spróbowałem 2 i
No teraz zjesz sobie 20.
20?
17.
No i haps.
Nie jest tak dużo.
Jak popcorn.
Dobra.
Bo wybra.
Czekaj. A.
O, ale chrupie chyba.
No.
Ale dobre.
ASMR.
Dobra.
Dobra, nie? Takie gorzkie troszeczkę, co?
Taki posmak ma dziwny. No i dobra, przegrałem, czas na drugą rundę. Dawaj.
Pierwszy.
Zieloną wybrałem tym razem.
Uuu, jajko.
Sernik!
Sernik!
O, to ten nadgryziony przez Natalkę.
Uuu, ej.
Proszę bardzo.
Dobra, i ja wylosowałam cytrynę.
No i znowu będę robił karę.
O, Bartek. Wow!
Stówka.
Wow!
Idealna cytryna. Będzie się ten.
Ej, on się rozwala w rękach, stary.
Tak.
72.
Nie ma szans, żeby ta cytryna miała równe 50, bo ona ma tak dziwny kształt.
Spoko, sernik ma gorszy.
Zawsze jest szansa.
Sernik ma jest gorszy.
No, pomarańcza.
No, tymczasem batat.
Pomarańcze.
Zabij mnie.
Albo...
Już.
Jezu, ale grzyb!
Oj!
BARTEK! O nie!
<laughs>
A ile musisz mieć?
36.
Oj, oj, oj.
Czas na cytrynkę.
Tak.
O już, o już, już
Ale ostry nóż.
Ona już płacze.
pociekła.
Specjalnie ją tak pokroiłam.
A zależy, gdzie masz pestki jeszcze.
Dobra, nie będzie źle.
Uuu. Jak to będzie 36 w którymś z tych, to ja już nie wierzę w ludzkość.
No, dawaj.
39! Ej, blisko!
Nie, nie jest tak.
Zadziwiająco blisko.
Tak!
Tak.
3 gramy różnicy, bardzo ładnie.
Czyli ogólnie 6 gram błędu.
W ogóle się nie spodziewałem.
53, remis!
Remis!
No to się wam pofarciło, kochani.
No jest! A tak wyszło remis, także nikt z nas nie musi robić kary,
No.
Bez
także.
Czyli identyczny błąd, więc bez kary.
sensu.
Tak.
Lecimy.
No dobra, lecimy z kolejną parą.
Proszę, ja już wylosowałem. O!
Jejku.
Yeah!
Czekoladowe!
Ja wylosowałem camembercik, czyli fajne.
Ej, a ja go chcę zjeść po odcinku, dobra.
Dobra.
Ma ono 11 gram.
Oj.
10.
10, 10 gram.
Poczekaj.
10 gram.
Czyli 5 ma być.
To będzie najcięższe w ogóle. O, w dupę.
Uuu.
Ile tam jest?
88.
88.
88.
Dobra, kroimy. <laughs> Trzeba zacząć kroić.
Myślałem, że było to 11.
Okej, dobra, już zaczęłam kroić, więc kończę to.
Nie ma odwrotu.
O nie, ono...
O, nic, nic, nic.
O nie!
O nie, o nie!
Ja walę! Przecinaj, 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 przecinaj.
O.
Dobra, mogę tak ten?
No, możesz.
No.
Dobra, wiecie co? Ja uważam, że ten dżemik jest o kant tyłka rozbić i po prostu walę dżemik. I robię tak, żeby było idealnie pół.
Pamiętaj, że dżemik jest na obu stronach, więc...
Uuu.
Dobrze.
Dobra, jest na pół. O, ja uważam, że trafiłem, no ja już się cieszę. Chociaż nie wiem jeszcze, ale wygląda równo.
To co? Ty pierwszy czy ja?
Nie, ty pierwsza.
Dobra, to jest moje jajo.
Czy będzie 5?
O!
O tak!
O nie!
Dobra.
Mówię wam, piątka dzisiaj jest szczęśliwa.
Dobra. O!
O 1 gram!
Tylko o jeden, tylko o jeden!
Ej! Szacun!
Ja walę!
O, mega dobrze ci poszło.
Nie, no nie.
Ten 1 gram to jest to, co zostało na nożu i tyle.
Tak! Ja, brawa, to jest hit!
Ja! O nie!
Dobrze!
Czyli wykonujesz karę, a Wika dla ciebie, proszę bardzo, stóweczka.
Ej, Wika miała takie, jakby tak łatwo w porównaniu do ciebie, a tak dobrze ci poszło i
Dziękuję bardzo.
Tak, tak.
teraz jest taki niedosyt.
Jest takie, że w dupala, no! Zimny prysznic przez jedną minutę w ubraniu?
Wow!
Kto to takie głupoty wymyślił? Wika?
Sprawdźmy. Pomidor koktajlowy!
Nie, ej, to jest ogólnie jakiś bullshit i ja zgłaszam przeciw.
Co to jest? Co to jest?
Cebula!
Cebula!
O.
O nie!
Powiedziałam ci, że życzę ci, żebyś miał cebulę.
Let's go, cebulka.
65.
65.
32,5. 33 albo 32.
Znowu 10!
Ja nie mogę!
Czy to znowu będzie szczęśliwa piątka?
I to stuwa znowu?
Ja.
No nie, no zobaczymy, zobaczymy.
Proszę bardzo.
Ej, Wika ma dzisiaj dobry dzień.
Co to ma niby znaczyć?
On może ważyć gram, no.
1 gram!
Ja już przekroiłam swoje jak coś.
Tak?
No.
Uuu.
Uuu!
Wika.
Dobra, tym razem stówki nie będzie, proszę państwa.
Coś tu poszło nie tak.
Oj, nie będzie stówki.
Dobra, trudno, jolo. Lecimy.
Uuu, ale ta skórka z cebuli, stary. Uuu.
Dobra, czekaj, tak. Nacięcie
Soki?
Jaka operacja się tutaj odwala.
pierwsze. Ej, wiecie, że zrobili operację na winogronie?
Tak, no, słyszałem.
No.
Tak, skórę,
Tak, tak.
Homunculusa.
transplantację w tego.
Tak, krzywo przekroiłem.
Czekajcie, przekroiłem i teraz kwestia przekrojenia też ogonka na pół.
Ty jesteś dokładny.
No i w dupa. <laughs> Nie przekroiłem ogonka.
Nie, no to jest mega cięższe.
Ogólnie turbo równe.
Większy dała.
Oj, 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 oj.
Czyli o jeden.
Dobra.
Jeden tylko.
O jeden.
Cebulą? Nie zawidź mnie.
4!
O!
No nie, o jeden
Czyli o jeden.
Znowu,
znowu.
Ale remis!
remis!
No i remis, tak?
Ej, ja jestem za tym, żeby drużyny, które miały remis,
Ja walę.
Zrobiły dogrywkę.
zrobiły dogrywkę, tak.
Dobra, dobra,
Okej.
Dogrywkę!
tak.
O!
Tylko że zróbmy takie coś, że ja jestem w parze z Bartkiem teraz, wy jesteście razem i my pomiędzy sobą drużynami rywalizujemy i najwyżej potem razem będziemy robić tą karę.
O, no.
Dobre.
Czajcie?
Dobra.
A, że...
Fajne!
Dobra, losujemy w takim razie. My przeciw wam.
Przeciw wy. Aha, to ja dogryweczkę robimy od razu.
Tak, słuchajcie, robimy dogrywkę.
Tak, tak.
Ej nie, czuję, że mamy jajo.
Uwaga.
Nie mamy.
No, co mamy?
Batat!
O cholera.
To jest ciężkie. Mega ciężkie, bo bataty są mega ciężkie do krojenia.
Nie.
A my mamy kurczak.
O, dobrze, lecimy tu!
Czyli kotlet!
Tak.
Ciekawa runda!
Ja mam na niego sposób ogólnie.
Ogólnie uważam, że ty jesteś bardziej dokładny, więc tobie powierzam krojenie tego kotleta i jak przegramy, no to po prostu zrobimy obydwoje karę.
Mhm. Dobra. 171, 172, 171, 172.
No to 172 na pół to jest ile?
172. 86.
I teraz my ważymy batata!
A nie, ja ważę 86.
402.
Dobra, jakie macie strategie?
No właśnie.
Ja mam jeden pomysł, ale nie chcę tego robić, że po prostu w ten sposób.
No. No. O tu?
No.
Oj, to bardzo...
Fausti ma najdziwniejsze sposoby zawsze na krojenie tego.
Ale patrz, stary, to jest bardzo małe, a to jest duże, więc moim zdaniem tak jak tu przekroisz, to może mieć porówno.
A tak? <laughs>
Albo w tą stronę możesz spróbować.
Dobry pomysł, Faustek.
Tak chciałem.
Moim zdaniem dokładnie tak.
Uważam, że powinniśmy go. Ej, a nie przypomina ci troszkę rybki? Lecimy?
Lecimy, dobra, dawaj razem.
Bartek i Wika w finale
3, 4.
3, 4.
MasterChefa.
O tak.
Dobra, stało się.
Stało się.
Ładnie wygląda.
Ładnie wygląda.
Dobra.
Ładnie.
No dobra, no robimy, no trudno.
Ja myślę, że tak, no.
No to dawaj, to ty to robisz. Ja ci pomogę.
<laughs> Fausti.
Tak stopniowo.
O kurde, za...
O Jezus Maria.
On jest strasznie ciężki ogólnie.
Ogólnie bataty są bardzo trudne do pokrojenia.
Jeszcze takim nożem, to co dopiero normalnym.
Pyk.
Ej, ale beka jak trafił idealnie.
O nie, nakroiłeś źle.
Nie no, git.
<laughs> Nie no, git, co tam źle jest.
Nie, bardzo. No dobra, w sumie. Okej.
Że
Ej!
Wygląda równo!
No.
Jak nerki.
wygląda jak dynia.
Jak nerki, serio, ma kształt nerki.
Jak git.
Ja myślę, że tego.
Dobra.
Musicie mieć 86, tak?
Tak.
Tak?
Dobra.
Dobra.
Ale nie w ten sposób. Ja myślę, o no, 3, 4.
Kurde! No nie! No nie!
Znowu jeden, znowu jeden.
Znowu 1 gram!
To jeden.
Przynajmniej prawdopodobnie nie będziemy robić kary, więc jest dobrze.
Tak. Jest 1 gram.
O!
Trzeci raz mam 1 gram różnicy, no.
No Fausti, ja kroiłem, więc ty wybierasz.
Mi się wydaje, że one są takie same.
O 3.
O! O, no to chyba wygraliśmy.
204 gramy.
A poczekaj.
Tak, oj, o nie, nie, jeszcze.
Czyli robimy karę. I teraz pytanie, czy robimy dwie różne, czy dwie takie same?
A jakie chcecie?
Może dwie różne.
Tą samą.
Chcecie dwie różne? No to dawajcie dwie różne.
Różnie będzie ciekawie.
Bym chciał, żebyś...
Będę robić coś.
O, super!
30 przysiadów, dobra.
To jest dla ciebie nagroda.
Tak. Daj buziaka Fausty.
Dobra, jeszcze raz.
Wsadź dmuchawce do swojej buzi.
A to już się stało w ogóle.
Ale takiego całego. No i dobra, to ja robię przysiady, a ty leć po dmuchawca.
Tak.
30 pod rząd, nie?
Tak.
Bez przerwy.
Bez przerwy. To są bardzo trudne zadania w ogóle.
Co to dla ciebie?
Ej, nie!
No ale 30, co to dla ciebie?
Co? Ale 30 to jest dużo.
Dużo. Jak nie dasz rady, możesz otworzyć.
Ale nie podpuścili.
Nie, tam podpuścili.
Raz,
2, 5,
I maminy jakby się napieprzał chrupków.
7, 8.
O, dla mnie to by było zabójstwo, bo bym się zesrał.
11, 18, 29.
Dawaj 40.
Nie no, dawaj 60.
30. Fausti, musisz z całej siły dmuchnąć, tak, tak na całe płuca. Patrzcie, zjadłem wszystko!
Gengar na pewno jakiegoś obsikał, widziałem.
Tak.
Boże święty. Dobra, zapraszamy na nasz basen, piękny basen Genzie. Znajduje się tutaj również prysznic, który będzie moim wrogiem jakby na dzisiejszy wieczór. Pewnie kojarzycie ten prysznic z Q&A Patryka.
Pytaj! O, tak jest.
Zapraszamy na kanał.
Jak było, Patryk?
Było O!
Wiesz, on teraz nie ma nogi przed siebie?
No, było bardzo źle i nieprzyjemnie i zacząłem się śmiać, ale potem już było git. Ale zacząłem się śmiać tak, bo było mi tak zimno, że się zacząłem śmiać.
Uwaga, ej, poczekajcie, mam ostatnią ważną rzecz do powiedzenia, zanim wyjdę.
AirPodsy wyciągnięte?
Za nami już leje się woda. Ja, jak widać, jestem w ubraniach.
Jaja.
No i co, proszę państwa?
I ty, tak! Oddychaj. <laughs> Możesz.
A weź coś powiedz. Najtrudniej się gada. Jeszcze 40 sekund.
Dziś trzeba było kroić równo?
Spadaj!
Połowa czasu za tobą.
O! Lepiej.
Opowiedz nam wierszyk jakiś.
Wierszyk. Las płotek, las płotek. I mrugał. A, zimno mu strasznie temu kotkowi jest.
Koniec!
Jaki mu ręcznik daje?
Sam sobie przyniósł.
Słuchajcie, to był ostatnia kara. Jeśli podobają wam się takie odcinki, łapki do góry i subskrybujcie też kanał, a my się lecimy zagrzać i do zobaczenia jutro o 17.
Tak jest. Pa, pa!